Dziękuję pięknie, panie prezydencie. Na scenę zapraszamy posła Jerzego Buzka.
Dobry wieczór Państwu. Chciałem przede wszystkim podziękować za zaproszenie, bo w tym przypadku myślę, że jest to zaproszenie dla kibica, dla wiernego kibica od wielu, wielu lat. Proszę Państwa, były wymieniane mecze w Kotle Czarownic przez moich poprzedników tutaj na scenie. Tak się składa, że we wszystkich z nich byłem osobiście, na trybunach oczywiście, a jako chłopiec z trzeciej klasy szkoły podstawowej w ramach prac społecznych porządkowałem Stadion Śląski przed pierwszym meczem. Za to dostaliśmy bilety na stadion i dlatego na tym pierwszym meczu też byłem obecny. Proszę Państwa, zapewne mam świadomość, że rozmawiam i przemawiam do ludzi, którzy tworzyli duszę, tworzyli tożsamość i tworzyli prawdę o Śląsku, przekazywali sobie tę niezwykłą, ten przywilej i tą satysfakcję stworzenia śląskiej duszy z pokolenia na pokolenie. Byliście Państwo wzorem, nawet jeśli o tym nie zawsze wiedzieliście. Znam atmosferę podwórek między familokami, gdzie kopaliśmy piłkę i gdzie nasi rodzice czy dziadkowie po powrocie spod wielkiego pieca w Hucie 1 Maja, czy z karbidowni w zakładach azotowych, czy z dalekiego przodka w kopalni Rozbark. Akurat wymieniam trzy firmy, których już nie ma. Nasi rodzice i dziadkowie marzyli o tym, żeby w niedzielę być na meczu. Zapewne to dawało im siłę, żeby przetrwać w trudnej pracy, ryzykownej pracy i w trudnych, codziennych wyzwaniach. Tak się składa, że ten związek tutaj na Śląsku, Śląski Związek Piłki Nożnej powstał zaledwie w 2 lata po odzyskaniu niepodległości przez nasz kraj i powstał w Bytomiu, który to Bytom jeszcze następne 23 lata musiał czekać na to, żeby stać się częścią Polski. To też jest symboliczne. A poza tym Śląski Związek Piłki Nożnej nigdy nie dzielił nas na brynicy.
Nigdy nie mówił, że jest jakieś Zagłębie i Śląsk. Tą granicę ustanowioną na śląskiej ziemi przez zabory od razu zasypaliśmy dzięki piłce nożnej. To jest niezwykły wkład w 100 lat, 102 już lata państwowości polskiej i w polską piłkę nożną. Ja wiem, że miliony ludzi mogłoby dzisiaj na Śląsku powiedzieć to samo, co ja. Przedsiębiorcy również przychylają się do tego wielkiego hołdu i wielkiego pokłonu wobec wszystkich Państwa, którzy siedzicie na sali, a najbardziej dla Śląskiego Związku Piłki Nożnej. I mam przed sobą orła. Jest to orzeł Piastów Śląskich, ufundowany przez Regionalną Izbę Gospodarczą w Katowicach, Śląską Izbę, dla Śląskiego Związku. Byłem inicjatorem tego, aby taki właśnie orzeł pozostał w Śląskim Związku Piłki Nożnej. Z takim oto życzeniem: lećcie, śląskie orły, ku chwale i pożytkowi Śląska, Polski i Europy. Wszystkiego dobrego!